W swojej drodze po targach dotarliśmy do stoiska z wentylacją i rekuperacją.
Rekuperacją. Tak.
Dobrze, z wentylacją i rekuperacją, ale Karol się na tym nie zna, Karol się zna na pompach ciepła i na klimatyzacji. Więc trzy słowa tutaj od pana, który jest na stoisku. Ładnie się wam przedstawi, powie, od czego on tutaj jest i z czym ciekawym przyjechaliście na targi do Bielska.
Dziękuję za możliwość udzielenia wywiadu i prezentacji produktu. Ja reprezentuję firmę Marley. Jesteśmy producentem rekuperatorów decentralnych, czyli ściennych. Na stoisku widzicie decentralne, tutaj pan Andrzej zaprezentuje później centralną rekuperację, tak? Czym się to różni? Różni się tym, że decentralna, małe urządzenie, konkretny pokój, wentylujemy z odzyskiem ciepła, tak?
Czyli dla takiego Kowalskiego wiercimy dziurę w ścianie i mamy już wkładamy takie urządzenie i mamy sprawę już załatwioną, tak?
Dokładnie, dokładnie. Dokładnie. No jeśli jest większe pomieszczenie, wtedy trzeba dwa takie rekuperatory. W środku wymiennik, który działa na zasadzie, że ciepłe powietrze, które jest wyciągane z domu, tak, z pomieszczenia, ogrzewa wymiennik, 70 sekund to trwa, później zmiana biegu i znów zimne powietrze, które
Czyli raz przepływa nam powietrze zużyte, a raz świeże, tak?
wchodzi raz i później odbierane jest z wymiennika to ciepłe powietrze i wtłaczane do pomieszczenia. I naprzemiennie te cykle co 70 sekund. Oczywiście znajduje się również tutaj filtr. Filtry możemy zmieniać. Jest tutaj podstawowy, czyli G3, a natomiast jak chcemy antysmogowy, również jest dostępny. Można taki antysmogowy zainstalować w takim urządzeniu. Również różne wymiary mogą być tych ścian czy murów, tak?
Tutaj coś ciekawego.
Możemy tam standardowo pół metra, możemy przedłużyć nawet do 1 metra grubości muru.
Mhm.
Zalety takiej rekuperacji, no przede wszystkim zdrowy klimat, tak? Bo jest filtr, który te cząstki większe czy mniejsze jak F7 zatrzyma. Druga sprawa, brak wilgoci, tak? Pleśni. Trzecie, odzysk przede wszystkim ciepła do 85%. Oprócz tego modelu, co tu widzimy, mamy dostępne inne rekuperatory. Ten akurat działa na pilota, ale mamy również rekuperatory, które możemy sobie aplikację ściągnąć na komórkę i na komórce sterować. Przykładowo, jeśli chodzi o ustawienie wilgotności, czy przykładowo no, inne parametry, jeśli chodzi o wydajność na przykład, tak, czyli biegi pierwszy, drugi, trzeci. Wszystko to możemy sterować tutaj na komórce po ściągnięciu aplikacji.
Ja mam pytanko, jeżeli chodzi o te rekuperatory, czy one występują w różnych mocach, do różnych, nie wiem, objętości pomieszczenia, czy metrów kwadratowych?
Tak, w zależności, tak. Jeśli chodzi tutaj ten rodzaj na pilota, Mamy do 37 metrów sześciennych, to jest najmniejszy na godzinę, lub większy do 60. Jeszcze jest taki pośredni, ten, który tutaj 50 metrów sześciennych wymiany na godzinę. Ten, który mówiłem jeszcze o aplikacji, no też ma 50 metrów sześciennych na godzinę, także i musimy dobrać w zależności od właśnie metrów sześciennych, czyli gabarytów pomieszczenia, tak? Jeśli jest większe pomieszczenie, wiadomo, trzeba wtedy dwa takie rekuperatory. No i wiadomo, że jeśli ktoś chce w całym domu, no to będzie musiał zamontować więcej. No wada może tylko jedna, że w pomieszczeniach bardzo takich zawilgoconych, gdzie łazienka, tak? Nie polecamy tylko dlatego, że możemy czuć dyskomfort, to raz, dlatego że rekuperator działa na zasadzie właśnie odzysku, tak, tego zużytego ciepłego powietrza, ale jeśli jest na przykład minus 10, nie będzie wciągało później w takiej łazience tam na przykład minus 10, a plus 10, ale pewien dyskomfort możemy odczuwać, tak, bo on 100% nie odzyska tego ciepła, tak, i tutaj
I niestety jak będzie nawiewane, to może być powiew takiego chłodniejszego powietrza, tak?
tak, i możemy czuć dyskomfort tak samo jak również, no i nie do końca ten filtr może być bardzo często zawilgocony, to jest może jeden minus. A reszta na każde pomieszczenie jak najbardziej możemy stosować. Oczywiście nie jest to duży koszt, w zależności od rodzaju. Ten pierwszy, najtańszy, naprawdę to jest poniżej tam 2000 netto. Pierwszy to bodajże 1600 zł. Ten najdroższy, no mniej niż 3000.
Wady rozwiązania już znamy, a jakie są zalety?
Zalety, tak jak mówiłem, czyli brak wilgoci, tak, brak pleśni, tak. Pierwsze, przede wszystkim, jak to można nazwać, ograniczamy zużycie też, zużycie no, energii, tak, bo my tą energię, to ciepło, znaczną część odzyskujemy.
Czyli nie grzejmy Pana Boga, nie otwieramy okna i...
Tak, dokładnie. Nie otwieramy okien, przez to nasze okna nie są zaparowane, tak? Oddychamy świeżym, czystym powietrzem. W zależności od informacji, na przykład tutaj na komórce nam się wyświetli, kiedy wymienić filtr. Wymieniamy filtr, nadal mamy czyste, zdrowe powietrze w pokoju.
Ja myślę, że zaletą takiego rozwiązania jest też to, jeżeli macie starszy budynek, nie możecie pociągnąć kanałów, że prosto instalujemy taki rekuperator.
O, to jeszcze tak, kolejna zaleta, że w niektórych budynkach nie da się zamontować instalacji centralnej, tak? No różne są warunki, brak miejsca i no różne przeszkody. Jest to rozwiązanie, które właśnie jest taką alternatywą dla tej rekuperacji centralnej, tak? I możemy problem z wentylacją rozwiązać.
Ok, przejdźmy może do drugiego urządzenia, które rzuca się tutaj bardziej w oczy. To jest biała skrzynka.
A to jest czarna skrzynka.
No tutaj tak, ale to powiem to już pan Andrzej za chwilę, no bo mówię, nasza skrzynka, czy no, powiedzmy, no to wygląda jak rura, tak, bo to w środku jest tak, rura po to, żeby wywiercić otwór w murze, FI 180 i taką rurę w środku, gdzie znajduje się wymiennik, silnik, zamontować.
Tu mamy ciekawą konstrukcję. Tak.
Natomiast tutaj za chwilę pan Andrzej, który jest odpowiedzialny za centralną rekuperację, opowie więcej.
A teraz opowiemy sobie o czym? O rekuperacji centralnej?
Tak, o rekuperacji chciałbym też w trzech słowach opowiedzieć o swojej firmie. Mianowicie nazywam się Andrzej Truszkowski, jestem absolwentem Politechniki Śląskiej. Ponad około 12 lat zajmowałem się chłodnictwem i wentylacją w browarze w Żywcu. Zwolniłem się 2 lata temu, otwierając firmę, która zajmuje się montażem pomp ciepła, klimatyzacji oraz rekuperacji. Dlaczego warto zastosować rekuperację w domu? Przede wszystkim z tego względu dla zdrowia. Tak, my jako ludzie wydychamy dwutlenek węgla, no i zużywamy powietrze. Rekuperacja ma na celu wymianę powietrza w domu i dostarczenie nam świeżego powietrza niezbędnego do oddychania.
Okej, a z czym przyjechaliście na targi dokładnie?
To urządzenie tutaj zaprezentowane jest to adiabatyczny nawilżacz kanałowy. Służy to do regulacji wilgotności w domu i otrzymania zadanej wartości. Urządzenie działa w następujący sposób. Na kanale nawiewnym za rekuperatorem zamontowany jest adiabatyczny nawilżacz kanałowy, który mierzy wilgotność, wyposażony w czujnik wilgotności zamontowany na kanale za nawilżaczem i w zależności od pomiarów wilgotności powietrza urządzenie bądź dopuszcza sobie wodę, powodując nawilżenie tutaj tej membrany tego wkładu, bądź włącza grzałkę w celu osuszenia powietrza. I to jest tak naprawdę tylko dzięki takim urządzeniom możemy w miarę kontrolować wilgotność w domu, bo niestety minusem wentylacji mechanicznej z odzyskiem ciepła jest przesuszanie powietrza zimą.
Przejdziemy może do tej właśnie rekuperacji teraz. Przejdźmy do rekuperacji. Co my tutaj mamy? Wygląda dość ciekawie, wygląda jak taka szafa i spytałem się, czy to jest całe to urządzenie, to jest jakiś system, czy jak to wygląda?
To urządzenie tutaj to jest rekuperator, czyli centrala wentylacyjna wyposażona w wymiennik płytowy, który służy do odzysku ciepła powietrza wywiewanego z budynku. Powietrze wywiewane z budynku poprzez system kanałów takich jak tutaj zaprezentowano, trafia do rekuperatora i oddaje ciepło w wymienniku rekuperatora do powietrza, które przychodzi nam z zewnątrz, powodując, że powietrze jest wstępnie ogrzane, a my nie tracimy, eliminujemy stratę ciepła związaną z Wentylacją pomieszczeń, ponieważ wykorzystujemy ciepło, które już było użyte w domu.
Pytanie, czy to jest wasza konstrukcja i co ją ewentualnie wyróżnia tutaj na rynku?
Akurat ten rekuperator tutaj jest to belgijska konstrukcja firmy Vasco. Co wyróżnia te rekuperatory na rynku? No myślę, że tutaj głównie tak, cichość pracy tego systemu. Rekuperator jest dość fajnie wygłuszony, a specjalnie zaprojektowany system kanałów powoduje, że instalacja jest naprawdę cicha. Jest to jedna z cichszych instalacji dostępnych na rynku. Przede wszystkim też myślę, że tutaj produkty tej firmy Vasco jako jedni z niewielu na rynku jesteśmy w stanie zaproponować 6 lat gwarancji. Większość dostępnych produktów producentów oferuje gwarancję dwuletnią, więc to jest, myślę, też na duży plus. Oprócz tego w przypadku wyboru całego systemu wykonujemy również gratis projekt wykonawczy całej instalacji z niezbędnymi pieczątkami do wszelkich urzędów i tym podobnych instytucji.
Czyli jeżeli ktoś jest zainteresowany zakupem i wykonaniem rekuperacji, jest z okolic Bielska, jaki obszar działania macie?
No głównie okolice Bielska, województwo też małopolskie, Kęty, Śląsk, Tarnowskie Góry. Działamy również w przemyśle, w wentylacji większych hal, na przykład tutaj siłownia w Bielsku, w Gemini. Działamy w dużym obszarze, firma jest młoda firma, ale posiadam bardzo duże doświadczenie, także gorąco zapraszam do kontaktu.
Dziękuję w takim razie za wywiad i lecimy dalej.